Czuwajcie, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na taki niedzielny spacer tarasami Zamku Książ. To tutaj mieszkała rodzina Hochbergów. Tak naprawdę nazywali się Hobergowie. W tysiąc pięćset dziewiątym zakupili ten zamek i potem dwadzieścia siedem pokoleń Hochbergów ten zamek przedbudowywało, tworzyło nowe aranżacje, królowały nowe style. Zamek położony na takiej wielkiej skarpie był potężną budowlą. Ja przypominam, że to jest trzeci co do wielkości pałac, zamek w Polsce. Największy to jest oczywiście Malbork, największa ceglana budowla na świecie, a potem Wawel, a trzeci jest Książ. W tysiąc siedemset dziewiętnastym Hochbergowie zmienili na nazwisko na Hochbergowie, czyli Wysoka Skała, i do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego byli właścicielami tego zamku. Byli na liście najbogatszych obywateli państwa pruskiego w dziewiętnastym wieku. Na siódmym miejscu Hochbergowie byli właścicielami kilkudziesięciu kopalń, walcowni, koksowni, włókniek, czego jeszcze. W związku z tym stać ich było na przebudowę tego zamku. A w momencie, kiedy pojawiła się księżniczka Daisy, zwana Stokrotką, wszedł nowy duch w ten zamek. Ten zamek zmieniał swoje oblicze, swoją szatę roślinną, pojawiały się rośliny egzotyczne. Zamek ma niesamowitą ilość tajemnic, niesamowitych historii, ludzi, którzy tutaj odwiedzali. Twierdzi się, że cesarz Wilhelm pierwszy, cesarz Zjednoczonych Niemiec, niejednokrotnie konsultował się z księżną Daisy na tematy ważnych wyborów politycznych i często jej słuchał, Ponieważ ponoć miała niebywałą intuicję. Co niektórzy plotkowali, a to przede wszystkim kobiety, że księżna Daisy była jego kochanką, co chyba między bajki można włożyć. Natomiast Wilhelm był głupi, bo gdyby się spytał księżnej Daisy, czy przystąpić do pierwszej wojny światowej, to by mu chyba ten pomysł wybiła z głowy, a tak przyczynił się do samobójstwa Europy. No może to i dobrze dla nas, Polaków, ponieważ dzięki temu my odzyskaliśmy niepodległość po stu dwudziestu trzech latach. Zamek yy, nie jest bombardowany nigdy, chociaż był przygotowywany na siedzibę Hitlera. Zamek, który przetrwał właściwie nienaruszony przez drugą wojnę światową, dostał się w ręce Rosjan. Przyjechały tutaj specjalne ekipy, które czegoś szukały, ponieważ uzyskały informację, że Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku najpierw ewakuowali więźniów, którzy budowali sztolnię pod zamkiem, a po dwóch miesiącach znowu ich sprowadzali i prowadzili tutaj odwierty do końca wojny. Czy znaleźli tego, czego szukali? Nie wiadomo. Słuchajcie, z tym zamkiem, pałacem związane są różne pytania i odpowiedzi. No to teraz w formie pytań. Czy Adolf Hitler przybywał tutaj? Nie, nigdy nie przybywał. Chociaż szykowano dla niego pokój. Czy Winston Churchill odwiedzał księżnę Daisy, która była jego ciotką? Tak. I to nawet trzykrotnie. Czy to prawda, że w zamku mieszkało tylko pięć osób? Tak, to prawda. Czy to prawda, że obsługiwało zamek pięćset os-, trzysta osób służby? Tak, to prawda. Czy pod zamkiem jest ukryty złoty pociąg? Nikt tego nie wie, ja też, ale jedno wiem, że to był doskonały chwyt marketingowy dla Wałbrzycha i całej zieli, ziemi kłodzkiej i okolicznych miejscowości oczywiście.
Czy odkryte zostaną tajemnice Zamku Książ? Myślę, że musimy poczekać. Ci, którzy znali prawdziwe przeznaczenie tych sztolni, dawno już umarli. Czy przekazali swoją wiedzę dzieciom, czy może wnukom? Mało prawdopodobnie. Jedynie myślę, że któregoś dnia przez przypadek, jak będzie padał mocny deszcz, albo jak wichura wywróci jakieś drzewo rosnące na skarpie, nagle pokaże się kolejna komnata. Ta komnata, którą szukało Wojsko Polskie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Ta komnata, którą szukali eksploratorzy. Póki co na temat przeznaczenia podziemi nie wiemy i opieramy się tylko i wyłącznie na domysłach. Natomiast ja Was wszystkich serdecznie zapraszam do tego niesamowitego Zamku Książ.